No hej, z tej strony Misiecon. Dawno temu miałem nagrać ten film, ponieważ no też prosiliście mnie o to, jak <laughs> mówiłem o tym na streamach, czyli dzisiaj na ruszt weźmiemy ustawienia do Apex Legends, które pomogły mi wbić szybko diament, zwłaszcza w pierwszym splicie, gdzie z Platyny cztery wbiłem do Diamenta cztery. Może jakbym grał więcej, miał więcej trochę czasu, no to pewnie bym się może nawet i o tego mastera postarał, ale anyway, pamiętajcie tylko o Instagramie i Discordzie, na które was serdecznie zapraszam. Tam dostajecie powiadomienia o nowych filmach, bo YouTube często właśnie tego nie wyświetla. Zaczynajmy. Jak wiecie, gram na komputerze, więc tutaj jeśli chodzi o graczy konsolowych, no to może być mały miszmasz, ponieważ no tutaj skupimy się głównie na ustawieniach myszki. Słuchajcie, z tym miałem wiele problemów w życiu, niejednokrotnie o tym już wspominałem na tego typu poradnikach czy filmach i dlatego chciałbym dzisiaj naprostować nowy jakby setup, który stosuję mniej więcej już od dwóch czy trzech miesięcy. No i generalnie pomógł mi ze zmianą jakby nawyków trochę, jeśli chodzi o celowanie, po prostu łatwiej mi to przychodzi. Łatwiej mi się trakuje ludzi, łatwiej mi się wali lasery, łatwiej mi kontroluje się recoil. I zrobiłem to wszystko jednym prostym sposobem. Lekarze mnie nienawidzą. Generalnie dawno temu grałem kiedyś w C S G O i tam na przykład dużo ludzi ze sceny grało na przykład na D P I typu czterysta, sześćset, osiemset i to był taki przedział, który naprawdę był masakrycznie długo używany i w Apexie też takie zachowania przeszły. Jednakże tutaj no, oczywiście każdy ma inne preferencje i jednakże chciałbym właśnie się skupić na tym, co sprawiło, że nagle gram lepiej. Słuchajcie, od dawna wiadomo, że im mniejszą mamy czułość, tym jesteśmy bardziej dokładni, bo wtedy jeśli trzęsiemy na przykład naszą ręką, no to wiadomo, że mamy gorszego aima, więc jeśli zmniejszymy właśnie tą czułość, no to mamy mniejszą szansę na to, że po prostu źle ruszymy myszką przez jakiś czynnik na przykład ludzki, jakikolwiek czynnik stresowy, cokolwiek, co by wpłynęło po prostu na kontrolę naszego aima czy recoila. No i tutaj zszedłem na niskie sensitivity, czyli po prostu tą czułość i jest ona na poziomie zero przecinek dziewięć. Kiedyś korzystałem z czułości typu dwa przecinek pięć, ale miałem D P I na poziomie osiemset czy sześćset. Próbowałem też kiedyś zejść na czterysta, jednakże mi to nie pasowało. W wielkim skrócie D P I to jest po prostu precyzja i dokładność, z jaką wysyłamy dane do komputera za pomocą naszej myszy. Im większa czułość, tym wtedy więcej danych komputer otrzymuje, są one bardziej dokładne i bardziej precyzyjne. Jednakże to jest właśnie jeszcze zależne od tego, jaką ustawimy czułość wyjściową, czyli to, jak komputer ma interpretować, a dokładnie nasz system. Dlatego jeśli ustawimy sensi na poziomie dwa w grze i mamy tysiąc sześćset D P I, to będziemy mieli bardzo dużą czułość. Jeśli będziemy mieli osiemset D P I, ale takie samo sensi, no to wtedy jakby będziemy nieco bardziej dokładni. Ja w tym przypadku zrobiłem coś takiego, że mam tysiąc sześćset D P I, i jestem przez to jakby bardziej czuły, to znaczy myszka jest bardziej czuła na jakiekolwiek ruchy, jest bardziej dokładna, ale zmniejszając sensi, czyli czułość w grze, mamy dokładność, ale jednocześnie jakby nie poruszamy się zbyt szybko podczas celowania. Ciężko jest mi to tak wytłumaczyć, bo no nie napisałem tutaj scenariusza, jest to taki filmik, który nagrałem trochę na spontanie, dlatego no właśnie o tym tłumaczę. Jeśli byście chcieli taki bardziej kompleksowy poradnik na ten temat, no to piszcie koniecznie w, w komentarzach, bardziej się przygotuję. No i właśnie wracając, kiedyś właśnie znalazłem filmik, w którym ktoś polecił tą czułość, na której teraz gram, czyli właśnie mniej więcej zero osiem, zero dziewięć, ja gram na zero dziewięć, bo zero osiem jest na razie dla mnie za małe i nie mam aż takiego dużego biurka, niedługo będę je zmieniał. No i mam również ustawione D P I na tysiąc sześćset i to jest dla mnie aktualnie idealna rozdzielczość, jeśli chodzi o moją myszkę, i dlatego jeśli macie myszkę, na której możecie zmieniać D P I, a powinniście mieć taką, jeśli gracie już w strzelanki, no naprawdę spróbujcie tego tysiąc sześćset przy odświeżaniu tysiąc herców plus zero osiem do zero dziewięć sensi. Oczywiście pewnie znajdą się tacy, którzy będzie im odpowiadało na przykład zero siedem, co jest już dla mnie na przykład e, bardzo trudne do skontrolowania, jednakże no ja rozumiem ten stan rzeczy, no i to są każdego osobiste preferencje. No i właśnie dzięki takiemu, e, dzięki takiej zmianie e, łatwo wbiłem tego DIAXA i zauważyłem poprawę, jeśli chodzi o e, aim. Przede wszystkim w broniach, które wymagają laserkowania, czyli właśnie takie trzysta jeden, czy jakieś Volty, czy Devotion Spitfire'y. No i też takie powiedzmy na szybką akcję, czyli łuk, czyli bołczek, czy po prostu Peacekeeper, i zauważam tutaj znaczącą poprawę, jeśli chodzi o właśnie celowanie, generalnie to poprawiłem. Plus też, jeśli chciałbym coś w tym miejscu powiedzieć, to to, że na pewno też treningi dużo dały, to znaczy zauważyłem też taką małą poprawę, już abstrahując od głównego tematu tego filmu, że kiedy potrenuję trzy do pięciu minut Voltem w momencie, kiedy, kiedy pierwszy raz odpalam gierkę w ciągu dnia, właśnie wchodząc na strzelnicę, wybieram broń z jakimś takim odrzutem, często ciężki do skontrolowania, na przykład właśnie Havoc czy Volt, i próbuję wtedy strzelać. I to też bym polecał w momencie, kiedy zmienicie sensi, żeby przyzwyczaić się i przyzwyczaić naszą pamięć mięśniową do nowych ustawień, ponieważ no jednak nasz mózg będzie cały czas usilnie próbował jakby tych starych ustawień, no i musimy się do tego po prostu przyzwyczaić. No i tak jest praktycznie ze wszystkim. Jak widziałem kiedyś ciekawy film, też już abstrahując na temat tego, jak jeden youtuber sobie zmienił przekładkę na kierownicy od roweru, która zamieniała mu kierunek skrętu z lewego na prawy i prawy na lewy. I na przykład kiedy się już przyzwyczaił do tego, to nie mógł wrócić na jakby stary, czyli ten klasyczny model kierowania rowerem, więc no tutaj przede wszystkim trening, trening, trening. Musimy wyczuć po prostu to, jak my się posługujemy, to czym się posługujemy i wtedy Naprawdę e, możemy zdziałać wiele i pozbyć się na przykład starych zachowań, które no nie były powiedzmy e, zbyt skuteczne, więc przede wszystkim po zmianie czułości, D P I i tak dalej e, wchodzimy na arenę testową czy tam na strzelnicę i próbujemy testować nasze na przykład ulubione czułości, czy takie, w których się dobrze sprawdzamy, ale jednocześnie żeby nie były ani za wysokie, ale też e, za niskie, no zresztą to sami po, po prostu wyczujecie po czasie. Jeszcze tak e, wspomnę, że kiedyś też grałem na jakichś wysokich czułościach jeszcze w C S G O na przykład i nie mogłem wyjść z Silvera. Pomogło mi po prostu zmiana zachowań i krótkie treningi, krótka seria treningów, dzięki którym po prostu awansowałem wyżej, dlatego no pamiętajmy o tym, że jeśli chcemy wyjść na poziom wyżej i zacząć lepiej grać, no to powinniśmy po prostu zmienić pewne zachowania, bo niektóre prawdopodobnie potrzebują zmiany. Oczywiście nie jestem prosem, ale przedstawiłem to, taką tutaj zależność, no, która ewidentnie mi pomogła. Wy pewnie możecie mieć inne sposoby, które wam pomogą ze zmianą i tak dalej, i tak dalej, więc no ja przedstawiam tylko tutaj swoją, jakby tutaj przedstawiam tylko swój punkt widzenia i to, co mi pomogło. No i to by było na tyle w tym filmie. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Pamiętajcie o Instagramie i Discordzie, linki są w opisie. Tymczasem się z wami żegnam, zatem cześć i hejos. Nie wejdzie. Nie no, jakich ogra to ja nie mam pytań. Nice, G G. Niektóre. Dobra, taktyczną łapeczkę, żeby do dwustu było za winika.